Cześć, dzisiaj druga część z serii E D C. Dzisiaj sobie omówimy rzeczy, które posiadam. Może zaczniemy tak. Multitool. Co to jest multitool? Multitool to jest multinarzędzie, czyli tak. Kombinereczki i różnego rodzaju ostrza w środku. Ja muszę uważać na to, żeby nie kupować bajerów tylko dla samego bajeru. U mnie to są rzeczy funkcjonalne, ponieważ jestem lewo, leworęcznie porażony, lewostronnie i wszystkie narzędzia, które posiadam, muszę potrafić obsłużyć jedną ręką. Źródło ognia. Jest to zapalniczka żarowa. W zasadzie jest ona sztormowa, bo jest odporna na wiatr i takie średniej wielkości opady deszczu czy tam śniegu. Drugie źródło ognia to było, to było krzesiwo magnezowe. Ja używam krzesiwa magnezowego miękkiego, dlatego że twarde daje za mało, za mały snop iskier o małej temperaturze. Tu jest naprawdę spory stop, snop iskry i dla mnie jest wystarczające. Jak będziemy robili materiał o używaniu takich rzeczy, to podejrzewam, że to będzie na wiosnę już raczej. To pokażę samą, sam proces krzesania iskier w moim przypadku. Dokumenty. Dlaczego w opakowaniu twardym? Dlatego, że możemy go zniszczyć, a tego byśmy nie chcieli. Zauważcie, że jest na, na smyczy. Po co ta, po co ta smycz? Otóż tak. Zakładamy sobie na szyję i wrzucamy za koszulę. W razie jakiegoś nieszczęśliwego zdarzenia dokumenty są przy nas, nie? Nawet jeżeli ktoś by miał w nerce czy w plecaku, w, w razie kradzieży pozbywa się od razu automatycznie dokumentów. Opaska uciskowa. Taktyczni wiedzą, co to jest opaska uciskowa, do czego służy. Będzie też o tym materiał.
Gwizdek ratunkowy. Dlaczego z kulką? Dlatego, że bez kulki na zmęczeniu to brzmi jak świstek po przepiciu i wtedy nas nikt nie usłyszy. Kulka daje to, że dźwięk dostaje wibracji wewnątrz gwizdka i rozchodzi się dalej. Gwizdek jest bardzo przydatną sprawą, dlatego że jak, jeżeli coś, coś się wydarzy, gwizdkiem możemy przywołać pomoc. Też jest, też jest na smyczce. Latarka. Latarka, która ma wiele trybów. Tu jest też tryb S O S. Możemy go włączyć i zostawić i on wtedy sam nam przywoła pomoc. Co jeszcze? Mój ulubiony nożyk, nek mój, też jest na smyczce, też jest na szyi, do, do noszenia na szyi i mogę go obsłużyć jedną ręką. O proszę. Tam się jeszcze pokazały takie, takie cudaki. To jest to mikronarzędzie. Tutaj są wycięte, laserowo są wycięte szczeliny pod różnego rodzaju nakrętki lub śrubki. Na końcu jest kluczyk w formie śrubokręta i do tego jeszcze jest otwieracz. Drugi, druga rzecz, co to było, to była dziewiątka. Czym jest dziewiątka i do czego służy? Dziewiątka jest to przyrząd do skracania linki, nie grubej linki, akurat ten jest malutki, nie, nie grubej linki, bez użycia węzłów. Po prostu zawija się go tutaj pomiędzy i sam się kontruje. I można go skracać. Wiesza się na, na przykład, nie wiem, na drzewie czy na, na jakimś elemencie i można uciągnąć linkę na, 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 na dziewiątce. Folia N R C. Folia N R C, bardzo ważna sprawa. Folia może nam służyć do tego, żeby sygnalizować swoje miejsce pobytu, bo ponieważ ona się będzie robiła refleksy w słoneczny dzień. Znaczy, no powiem szczerze, że nawet mimo niesłonecznego dnia, w pochmurny dzień, też widać folię N R C z daleka. Ale to nam może uratować życie, tak naprawdę.
Z drugiej strony chyba wiemy, do czego służy folia Andersena. Do izolacji termicznej, tak? I dobrze jest ją mieć. Tam w pierwszym odcinku nie było, ale ja cały czas go noszę ze sobą. Jest mały notes. Wododpo-, wodoodporny notes. Na jednej stronie jest alfabet Morsa, który się może kiedykolwiek przydać, ale może się przydać. Życie spłata nam różne figle. I do pisania w nim zawsze wożę ze sobą ołówek. Dlaczego nie piszemy długopisem? Dlatego, że od wody po prostu napis, który zrobiliśmy, notatka, może zaginąć i zniknąć. Do latarki, którą używam, wożę ze sobą jeszcze ogniwo zapasowe. Jest w pełni naładowane. To jest chyba osiemnaście sześćset albo sześćdziesiąt, jak się tam nazywa, nie pamiętam. Ale to jest to duże ogniwo. I jedno jest wewnątrz latarki. W nerce tego nie nosiłem, ale w plecaczku wożę cały czas ze sobą. Co to jest? Chyba już wiecie, co to. To jest kompas i też jestem w stanie go obsłużyć jedną ręką. Jest z lusterkiem i obrotowym pierścieniem. Też jestem w stanie sobie nim poradzić. Wziąłem taki dlatego, że dosyć, ma dosyć szybką reakcję na to, na warunki. Obracam, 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 pyk i już jest skierowany na północ. Póki nie chodzę, to na razie mi się nie przyda, ale do nauki czy do prezentacji na pewno się może jeszcze z nim spotkamy prawdopodobnie. O i chyba to by było na tyle. Kiedyś wcześniej jeszcze nosiłem ze sobą powerbank, ale mi gdzieś się zawiruszył i nie jestem w stanie go pokazać. Życzę miłego wieczoru i pozdrawiam na, na przyszły tydzień, cały nowy tydzień. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Na razie trzymajcie się, cześć. Do następnego.